Ten facet dostał raz cios, ale uderzenie weszło prosto w jego twarz, ponieważ całe jego ciało było zrobione z gumy. Wszyscy się z niego śmiali. Ten gumowy człowiek stał się klaunem dla tłumu. Pewnego dnia kilku złoczyńców próbowało zrzucić go z dachu budynku. Jednak kiedy spadał, jego ciało rozciągało się coraz bardziej. Dziewczyna to zobaczyła i przestraszyła się, ponieważ jego nogi wydłużyły się tak bardzo, że zaczęła się zastanawiać, co jeszcze może się rozciągnąć. Ludzie próbowali naprawić jego stan, gdzie dziewczyna, bez zastanowienia, złapała jego rękę. Rozciągnęła się jak guma, jakby nic się nie stało. Wszyscy byli w szoku. Czegoś takiego nigdy wcześniej nie widziano. Nagle dziewczyna wypuściła dziwny gaz prosto na jego twarz, co sprawiło, że kichnął, a jego gumowa twarz wyskoczyła na zewnątrz. Teraz żadna dziewczyna nie chciałaby jego twarzy, chyba że odkryłaby inne jego i dłuższe rzeczy. Po chwili jego twarz wróciła do normy, ale ręce i nogi wciąż były rozciągnięte. W tym momencie dziewczyna szybko przyniosła z kuchni niebieską antidotę. Gdy tylko ją wypił, wszystko wróciło do normy. Facet zaczął tańczyć z radości, ale dziewczyna ostrzegła go: nie ciesz się za bardzo, to tylko tymczasowe, więc napisz cześć w komentarzu, a może dziś w nocy ty też dostaniesz supermoc.